Historia Reynarda Lisa. Tu zaczyna się historia Reynarda Lisa. W tej historii spisane są przypowieści, nauki i różne do wyszczególnienia punkty, które to punkty mogą posłużyć ludziom do nabycia subtelnej wiedzy o sprawach, co na porządku dziennym były i były używane przez rządzących, prałatów, z uduchowieniem i światowo, a i również pomiędzy kupcami i innymi zwykłymi osobami. I książka ta została sporządzona na potrzeby i dla korzyści wszystek dobrego ludu, jeśli tylko poprzez czytanie bądź słuchanie jej będą oni zdolni zrozumieć i poczuć wspomniane tutaj subtelne oszustwa, które na co dzień stosowane są na świecie. Nie jednak z intencją, żeby ludzie mieli ich używać, ale dlatego, że każdy człowiek powinien unikać i trzymać się z dala od tych subtelnych, niepoprawnych złośliwości, by samemu nie zostać oszukanym. Kto zatem zechce posiąść pełne zrozumienie w tej kwestii, musi częstokroć i wielokroć czytać tę książkę, uważnie, a gorliwie sprawdzać, czy pojmuje, gdyż osadzone to jest subtelnie, jak przekonacie się podczas lektury, ale nie podczas jednokrotnej lektury, albowiem po jednym przeczytaniu tego człowiek nie zdoła odnaleźć prawidłowego znaczenia, ani tego dobrze nie pojmie. Ale czytanie tego częste spowoduje, że zostanie to właściwie zrozumiane i dla tych, którym uda się to pojąć, okaże się to iście radosnym, przyjemnym i pożytecznym.